Witamy na targach sadowniczo-warzywniczych. W tym roku wyjątkowo pierwszy raz w Kielcach. Dzisiaj chcielibyśmy się skupić na modelu Massey Ferguson M F trzy F R sto piętnaście koni. Prezentujemy Wam nasz nowy ciągnik, który mamy w ofercie. Jest to ciągnik od osiemdziesięciu pięciu koni do stu dwudziestu. Oczywiście zostaje w ofercie ciągnik, który mamy siedemdziesiąt pięć koni. Ten model przede wszystkim charakteryzuje się płaską podłogą, którą wprowadziliśmy do, do naszej oferty. Jeśli chodzi o wysokość tego ciągnika, to e, troszeczkę urosła. Będzie to wysokość około dwóch pięćdziesięciu, e, jeżeli chodzi o wysokość. Przede wszystkim co się zmienia? Silnik trzy przecinek sześć litra, cztery zawory na e, cylinder, zbiornik paliwa sto dwadzieścia litrów, dwie wersje wyposażenia, dwie wersje szerokości kabiny, czyli my potocznie mówimy kabina metr dwadzieścia, kabina metrówka. Oczywiście kabina metro, metrowa jest montowana w ciągnikach, które mamy. Także tutaj klient będzie mógł sobie konfigurować ten ciągnik w dwóch wersjach, węższych, czyli, czyli na obsadę około metra. Ciągnik też charakteryzuje się w ofercie Massey Ferguson joystickiem elektrohydraulicznym, który mamy w kabinie, podłokietnik. W ofercie Massey Ferguson mamy, mamy dwie wersje wyposażenia, wersja Essential, wersja Efficient. To nas wyróżnia. Przekładnia charakteryzuje się przede wszystkim tym, że jest to przekładnia Power Shift, pięć dużych zakresów, półbiegi oczywiście pomiędzy i joystick będzie obsługiwał nam dwa wyjścia hydrauliczne, ale oczywiście dzięki temu, że mamy tam przyciski elektrohydrauliczne, także możemy w sumie obsługiwać cztery, cztery wyjścia hydrauliczne. sto dwadzieścia litrów pompa hydrauliczna, sześć wyjść hydraulicznych z tyłu, z przodu. Udźwigi podnośników, jakie ten ciągnik posiada, to z przodu tysiąc sześćset pięćdziesiąt i z tyłu możemy skonfigurować tylny tuz, będzie podnosił nam trzy sto kilogramów. Także, także tak to wygląda, jeżeli chodzi o podnośniki. Tak, wałek odbioru mocy do skonfigurowania wszystkie, wszystkie prędkości pięćset czterdzieści, pięćset, pięćset, siedemset pięćdziesiąt, Eco tysiąc. I wszystkie, wszystkie prędkości mamy w ofercie. Rozwiązanie fabry-, fabryczne, jakie, jakie dostajemy z, z nowym modelem, to filtr kabiny kategorii czwartej z osobnym modułem w dachu, także można śmiało sobie już teraz zadbać konkretnie o, o, o bezpieczeństwo i zdrowie w tym ciągniku. Jeżeli chodzi o kabinę, to oczywiście dwie wersje wyposażenia, Essential, Efficient. Klient może sobie śmiało, śmiało skonfigurować dokładnie takie, takie instrumenty, jakie potrzebuje. Oczywiście będzie to uzależnione czy od budżetu, czy, czy od komfortu. Więcej szczegółów, które możemy się dowiedzieć na temat naszej sieci sprzedażowej, jest na w w w kropka massey ferguson kropka p l i zapraszamy do kontaktu z naszymi przedstawicielami.